Hej kochani, jestem skrilexel, a to jest Kamila.
Kamila.
I dzisiaj kręcimy odcinek podnieś wyżej z tego jak...
Będziemy malować.
Tak, Kamila będzie mnie malować. To co? Zaczynamy.
Tak.
Ponieważ ja nie używam żadnego podkładu, to tym razem użyjemy, ale mam tylko jakiś taki. To nie jest sponsorowane, więc nie będę pokazywać nazw. <clears throat> Nie wiem, jaki to jest odcień, na pewno nie będzie mi pasował, bo ja nigdy nie używałam takich rzeczy, ale spróbujemy i... Spróbujemy?
Tak.
Do tego chyba używamy tego, to jest całe w rozświetlaczu, ale pomińmy to, więc proszę. Sobie odkręcasz i musisz na tą gąbeczkę trochę tego nałożyć, nie? Wiesz, o co chodzi? Zobaczymy, jak Kamila sobie poradzi z tym malowaniem, bo jestem ciekawa, jak jej to wyjdzie. Pomóc?
Mhm.
O, i to musisz tak robić pac, pac na twarzy.
Dobra.
Ale przysuń się bliżej do mnie, <laughs> żeby było cię widać. No, dawaj. Tylko staraj się kolczyków nie ruszać, dobra?
Dla.
Po całej twarzy.
Mało już.
Nie, to po prostu robisz tak. Możesz tak sobie rozsmarowywać. Boże, będę wyglądała jak jakaś tapeciara spod bloku.
Tak? Nie ma.
Tu. Patrz, rozsmarowywuj sobie z tego, tak?
Nałóż.
Nie nałóż, bo jej zaraz będę cała wytapetowana. Kolczyk, uważamy.
Upsi, dupsi. Będzie wyglądała jak jakaś babcia z bloku.
Jak babcia z bloku będę wyglądać.
Tak, jak babcia Ola.
Aha. Dobra, już czy jeszcze chcesz tego?
Jeszcze na ten policzek.
Dobrze.
Troszeczkę, już, już, już. Dobra. No i co, fani, myślicie o tym?
Co myślicie o tym? Fani powiedzą, co myślą o tym, jak już skończymy kręcić, bo będą pisać w komentarzach. <clears throat> I mówić, jak ci poszło.
Nie chcę na cało.
No to nakładaj. Uważaj na kolczyki.
Pu, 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 pu.
A tu nie?
Ha. Pu, pu. Pu, pu.
Co?
Co robię ze swoim życiem?
Już.
Już? <laughs> Więc wyglądam na ten moment w ten sposób. I teraz korektor.
Kolektor.
Proszę.
Będziemy nakładać.
Ty będziesz nakładać.
Jak?
Mi do oka nie włóż, bo będzie boleć. Ale jazz, co?
Aha, jest to tu?
Nie, nie musisz. Nakładaj gdzie chcesz, tylko nie za dużo.
No
Jak tak. Tak się robi.
oj.
No dawaj. Co?
To nic. Umyję się.
Umyj się.
I wychodź.
No pod to już nałożyłaś, pod drugie nie nałożyłaś.
Kletę.
Ale będę musiała kupić nowe kosmetyki po tym odcinku, tak coś czuję. Jak się czujesz z tym, że możesz mnie malować?
Dobrze, a wy?
No, wyglądam pięknie. Teraz rozsmaruj mi to palcami.
A, o Jezu. To będzie skomplikowane.
Po oku też możesz smarnąć sobie palcem.
O matko.
Ej, w sumie powinniśmy zacząć od brwi.
Ale paluch.
Już? Już czy dalej smaruj?
Tak, już. Już. A co kto zaczynamy?
Okej. <clears throat> O nie! Teraz, może teraz zrobimy brwi, co?
Tak, drzwi.
Co?
Drzwi.
Brwi?
Tak.
Brwi, a nie pwi.
Tak.
Ale podsuń się do mnie bliżej. Musisz też patrzeć trochę w telefon. To ja trochę nałożę, dobra?
Mhm.
Bo tego to mi zużyjesz za dużo. Patrz, ja sobie nałożę na rękę i to po prostu musisz maczać w mojej ręce pędzelek, bo mam to nowe i boję się, że ona mi to całe.
Czego się dusisz, jak nie musisz?
Poczekaj, może ja się schylę trochę. Dawaj brwi. Skup się. Wszystko musi być równiutko. Tu możesz sobie maczać w tym.
Skupiona.
Skupiona. Pamiętaj, że mam dwie brwi, więc będziesz musiała jeszcze drugą pomalować.
O, masz los. Jeszcze tutaj wyglądasz jak szalona babcia. Oj, wysłałam za linkę.
Nie szkodzi, to drugą maluj.
Skup się. Tak mi się Oj, wysłałam trochę.
No masz. Ale ty maczasz tą stronę, a malujesz drugą.
A może...
Boję się, co z tego wyjdzie.
Już.
<laughs> Okej.
Ale matko.
<clears throat> No cóż, to może teraz...
Spójrzcie w kamerę.
Nie tak źle, ja kiedyś malowałam sobie gorsze w gimnazjum. To teraz zajmijmy się cieniami. Masz do wyboru stąd, możesz użyć kilku. Masz takie cienie. Takie cienie mamy.
Mamo, a jakim będę
Tej małej nie otwieraj, bo to jest co innego. Takie cienie mamy.
tej mam nie otwierać?
I takie cienie mamy.
A to do czego? A to do czego?
To później, najpierw trzeba oczy pomalować. I takie cienie mamy.
Ja chcę pomalować tymi.
Nie, bo ty mi nie, a tu za mało masz kolorów. Co my zrobimy z czterema kolorami? Zobacz. To nie ja wyrzuciłam. Zobacz, tu masz całą masę, ale te będą brzydkie, bo coś mi do oka włożyłaś.
Dobra, te.
To chyba był korektor, moi państwo, a raczej na pewno. To co, wybieramy te, czy które wybierasz?
Te.
No dobra, to bierz. Teraz malujemy oczy. A jaki cień wzięłaś?
Ten.
Który? Ale co zrobić? Jak zrobić? Tak musisz zrobić.
A tak.
Żeby ten pędzelek miał coś na tym. Maluj, maluj. Tylko mi całego cienia nie wykrusz.
A mogę? Mogę teraz drugi na ten?
No możesz, ale musisz być ten sam. Żeby to jakoś wyglądało.
Ten.
Jakiś jasny ten cień. Myślałam, że weźmiesz ciemniejszy. Jakiś ładny fioletowy na przykład.
Oj, ups. Są za linię.
Nie szkodzi. No, cały czas wychodzisz za linię, więc w sumie jakoś to sobie poradzimy. Tego spróbuj.
Dobra.
Ale najpierw wymasz ten, co masz na pędzelku. O oko mi ten.
Może bardziej wymazać.
A drugiego czemu nie malujesz? Nie wpychaj mi tego do oka.
<laughs> Nie pytam.
Dobra, dawaj.
Tu, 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 tu.
Dawaj, dawaj. Chciałaś ten, tak? Tutaj.
Ten.
Nie mam nic do czyszczenia pędzli.
Ten.
Ten?
Tak.
Ten. Ten nie będzie widać tego, bo już wzięłaś podobny. Puść, puść!
Ja sama będę malować.
Dobrze, maluj, ja już nie przeszkadzam.
Wow, tutaj też.
Boże, jak się wystraszyłam. Mi krzywdę chcesz zrobić.
I też tutaj. A, ładnie.
Pięknie. Dobra, dawaj dalej. A na dole teraz. A to musisz pędzelek, w sensie cień wziąć na pędzelek. Moja biedna paletka.
Pięknie wyglądasz. Ciu, tak, ciu, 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 ciu. Jeszcze trochę tutaj podkładu, tutaj, tutaj, to tu, już dobra. I z drugiej strony, już, już, już.
Już, już?
Aha.
Dobrze, to zamykamy.
Aha.
Nie, tak nie rób, bo będziesz miała brudną rączkę.
Aha.
Jesteś na to gotowa?
Tak.
Mój państwo kreski.
A to...
Daj, może ja otworzę.
Ach.
Wiesz, tutaj tak jak się robi, nie?
Oj. O.
<laughs> To nie tu! Tu się robi.
A dobra.
Może w pisaczku wolisz?
Wpisać? W pisacku.
W pisaczku. Nie tak.
A tak.
Ja nie wiem, czy on pisze.
Piszę.
Masz.
Dobra, przesunę się jeszcze bardziej. Zamknij oczy. Musisz się trochę schylić. Gilgoce?
Teraz drugie.
Już.
Pięknie.
Dobra, teraz zaczynam od tego.
Nie, teraz rzęsy będziesz mi malować.
Uuu, la la.
<laughs> Czekaj, bo coś chyba nie ma nic na tym.
Ula la, pięknie.
To działa w ogóle? A działa, po prostu musisz mocniej przyciskać.
Oj.
Może być.
Dobra, już.
Teraz czekaj. <clears throat>
Noć.
Teraz, co jest teraz? Co jest? Teraz.
Szminkę.
Nie, czekaj. Teraz rzęsy będziesz naklejać. Ja ci nałożę klej, bo nie wiem, jak to wyjdzie.
Ty mi będziesz musiała je przykleić.
Dobra, ale jak? Tak?
No, do oka. Dasz radę?
Chyba nie.
Uznajmy, że może być.
Ej, odklej się od tego łóżka, stary.
Przykleić mi to do oka.
Wstydzę się.
To nie wydaje, nie jest takie trudne. No i puść.
No chodź. Teraz co teraz? Co teraz?
I to bierzesz tak i tak z boku smarujesz. I na nosie. To. To może być straszne, widzowie.
U, ale świeci. Dobra.
Uważaj na rzęsy. Przed chwilą je przykleiłaś. Jak będziesz tak robić, to odpadną.
Tak, tak. I jeszcze tu, tu, tu.
No i tu jeszcze po drugiej stronie.
O.
Bo ja wiem, że ty potem będziesz te wszystkie pędzelki czyścić.
Jak? Ja nie mam zamiaru tego robić.
Tak mnie cała twarz teraz swędzi.
I piece.
Już?
Jest to tutaj już i podnoszę. Już.
Dobrze, to zamknij. To jest straszne.
No coś ty.
Czemu mam nos czarny? Dobra, teraz szminkę.
Tak.
Powąchaj, jak ładnie pachnie. Czekoladą.
C, się. O!
Łaskocze, musisz przyciskać, a nie mnie smyrać tymi włoskami.
<laughs> Mnie trzymać?
Dawaj! Tak, będę trzymać.
Gdzie? Kilka C, kilka C?
Mhm.
Jest tutaj. Tu, tu, tu. <laughs> Zobaczcie tu.
Cudownie.
Jeszcze. Tu, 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 żeby były wielkie, nie wielkie. O! <laughs>
No cóż.
To już malujemy.
No już chyba wystarczy tej szminki.
Zobaczcie.
<laughs> Pięknie, robisz mnie na drag queen?
Tak, dla Queen to jest piękne słowo.
Ale tam już nie ma ust, wiesz o tym.
<laughs> No cię pomalowałam
Usta są tu.
Zobacz się.
Czy coś jeszcze nam zostało? Nie. To już nie, przecież pomalowałaś mi oczy.
Ale...
Boże, jak to się otwiera w ogóle. Ja ci mogę usta pomalować. Ale skupienie. Już. Tak się prezentuje z bliska.
I tutaj.
Efekt końcowy. Co wy na to? Jak wyglądam? Dziękujemy Wam bardzo, kochani, za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że podobał Wam się. Jeśli macie jakieś pomysły na kolejne odcinki z Kamilą, to możecie wpisać w komentarzach. Ja tymczasem zaproszę Was na mojego Instagrama, na mojego TikToka, na Instagrama Kamili, na TikToka Kamili, na Instagrama Astona i na TikToka Astona. I życzymy Wam miłego dnia, miłej nocy, w zależności od tego, o której porze dnia to oglądacie. Wysyłamy całuski i się z Wami żegnamy. Pa!
Pa!